Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z Among Us. Like, sub, Twitch, T V, social, link w opisie, polecam serdecznie. E, smacznego widzowie, lecimy do gierki. Dobra, no to co, lećmy. Tylko dwie osoby brałem, więcej nie biorę. Lecimy, szybciutko zrobić skan. Można grać więcej niż piętnaście osób, on się nie nazywa. To się nazywa plik tajemniczy typiarz. Eee, Luna Bloody, okej. Mhm, dodaliśmy, dodaliśmy dwie osoby ode mnie z ekipy.
Stała.
Co się stało, gra?
Bo wy, wybiegam i widzę dosłownie jak pada Nexa, ale ja mówię. E, widzę jak pada ciało tajemniczego przede mną przy wyjściu tym na zewnątrz z laba. I widzę, że w dół biegnie ktoś, kto jest bardzo ciemnego koloru, więc myślałem, że to jest Legion, więc poszedłem szukać.
ciekawy.
Nagle widzę jak i pobiegł w dół i w prawo.
hmm.
Nagle widzę Legiona biegnącego z lewej, więc to Legion nie jest, ale wtedy to może być obliczalny albo Patmaz, albo Anterias, ktoś bardzo ciemnego koloru.
Patmaz Patmaz się skanował, tak. Patmaz był na skanie ze mną.
Nie sądzę, żeby to był Katon,
Patmaz, Patmaza też byś zauważył pod tym względem, że on ma tarczę zieloną.
Kto jeszcze Katon z nami na
Czyli,
Okej, to nie był Patmaz, to nie był Patmaz.
Wychodzi na to, że jest.
no właśnie Tajemniczy i Blaki niestety.
Obliczalny, coś masz na swoją obronę?
Ogólnie jak coś Blaki był medykiem, ja
Chciałbym wam powiedzieć, że Mangetsu zbiegał z miejsca, gdzie padło pierwsze ciało.
A gdzie, gdzie padło pierwsze ciało?
Mangi może.
W okolicy prawego reaktora.
Nie byłem tam w ogóle, ani razu nie byłem w tej grze.
W sensie, no zbiegałeś z góry.
Nie byłem tam ani razu. Zrobiłem światełka z Katonem i teraz poszedłem do O dwa.
Pierwsze ciało jest...
Dobra, no, no na pewno nie zabiła Luna i nie zabił Bloody. I Patmaz też raczej jest czysty.
Dobra, Trzeba, trzeba uważać, bo chyba tutaj mamy dwóch podejrzanych.
Już, już trzy głosy na mnie idą, naprawdę o takie gówno.
Myślę, że impostorzy głosują na Mangetsu.
No naprawdę, no.
Ja zagłosowałem, bo myślę, że zgadza się kolorowo.
Co?
Mogłem spróbować strzelić.
Ta, Tak zwana dedukcja kolorystyczna. Legendarna
Mangiego, ale to jest ryzykowne w tym
kawałek ciała,
pamiętam.
momencie. Trochę się cykam. Dobra, lećmy zrobić szybko te y, karty. A oczywiście zbugowany task. Dobra, task complete. Mam tutaj Lunę. Zróbmy sobie szybciutko mm, temperaturę. Super. No i dobra, lecimy sobie w stronę elektryka. Jak spotkam Mangiego, to czego jebnąć? O, Katon. Katon jest blackmailerem? Chyba jest blackmailerem.
Oho, kolejne trupy.
No,
A nie, jestem zamknięty.
I obliczalny raczej jest jesterem.
no, W poprzedniej, poprzedniej rundzie nie
Też tak
mhm.
widziałem tam za bardzo nic, a... Ale to ciało gdzieś tam było przy
Dobra, czekajcie, Jailorze, Jailorze, zostaw Eybiego. A B jest stuprocentowo czysty.
O, dziwne, że Patmaz go broni.
A B generalnie biegał ze mną przy temperaturce po prawej stronie, więc raczej jest czysty.
no. Ale ten, ale przynajmniej dowie się, jaką rolę ma. Ej, a zauważyliście, że Katon mówi, że obliczalny to jester? Czyżby Katon był
się tak
bo, bo przebiegł przez ciało.
impostorem i broni obliczalnego?
Nie, przebiegł przez ciało po prostu.
Ja szukałem killera, człowieku.
Może był impostorem kolegą, dlatego Katon.
Ciało, pa ciało, ciało pada, W zasadzie ja podbiegam, widzę Katona przy ciele, ciało pada, więc mam dwie opcje, albo Katon zabija, albo ktoś ucieka.
no, jeszcze... albo, Mangetsu, Albo bladii, dwie osoby.
Nie no, Mangetsu to akurat jesteś mega podejrzany, więc...
Za co?
Co nie? No jak to? Za to, że obliczalny cię widział.
No właśnie, no, to on no. ma tylko dwie osoby, mnie i ciebie, <laughs> za każdym razem.
no, Niestety Mangetsu, tutaj jesteś mega, mega podejrzany jesteś. No, ej, Jail, to co może Mangetsu jego przesłuchuj, zobaczymy jaki będzie śmieszkowy, śmieszkował sobie.
no.
No. Bo widzę, że tutaj chyba Mangetsu chce zostać przesłuchany, tak mi się wydaje.
chyba Tak.
Obliczalny, ty robisz challenge Dawida Jaspera, że grasz w pralce?
no Idą, więc naprawdę.
No ja na ciebie głosuję
Czy to nie jest wystarczające?
Nie.
Ech, Katon jest chyba Jailorem.
Że w pralce grasz z głową w pralce?
Tak, tak.
Dobra,
ja uciekam jak coś, miłej gry wam życzę.
Trzymaj się.
Elo,
elo. Elo.
Okej, okej. Git. No myślę, czy walnąć tego Mangetsa, bo myślę, że to nie są głosy impostorskie, tylko właśnie Graf i bladii głosują, a Bla bladii i Graf wątpię, żeby byli impostorami. Hmm, tutaj jest bladii. Nie wiem, ja bym poszukał rzeczywiście tego Mangetsa, spróbuję go jebnąć. O, jest went y, tego, Minera. Interesujące. Ale jak spotkam Mangiego, to go walę na pyrę. Nie ma tu nigdzie. Patmaz jest w górnej dekontaminacji. bladii, Bladiego nie zabijamy. O, obliczalny Mysiula. Dobra, już nie traćmy czasu.
Yy, zjebałeś, że zgłosiłeś.
Tak? Kurde.
No, strasznie zjebałeś.
Ej, ona nie wchodziła teraz do specjalnego.
No ale długo to ciało leżało.
Goniłem Impostora, którego widziałem, jak odbiega do tego killa i wskoczył do wenta, która ma tylko jedno połączenie.
No dobra, ale mógłby siedzieć w tym wencie.
wbiał, ale goniłem go dosłownie.
A gdzie, gdzie, w którym miejscu
jest, jest
Ciało jest na wejściu do y, tego, ofisa admina z prawej strony, tam do Vital Roomu.
jest, Mhm.
E, przy ciele stoi obliczalny i stoi Luna.
No to- Ale obliczalny, obliczalny
Obliczalny tam stał długo, długo.
A, Nie, a nie, to nie Luna, to Mysiula, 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 nie Luna.
chyba jest jesterem mimo. Tak Może obliczalny chyba jest jesterem, wychodzi na to. Ej, e...
A po czym to bierzesz? Możesz mieć...
No, obrzucanie gównem bez powodu.
O, Anterias!
Eee, Patmaz jest sto procent clear jak dla mnie.
Obliczalnego, no o co chodzi?
Nie no, po prostu dziwi mnie, że tak mówisz jesterem, dlatego tak.
Tym razem nie robimy skipa na
no bo, no bo, no bo często stoi na tych ciałach.
Nie mordujesz mnie, więc jesteś...
no. To, to, to Venerer
jesteś
W razie...
zabił i wiedziałbym, kto to jest, gdybym go dogonił, niestety A B zgłosił.
Pac... Pac nie zabił,
Nie dogoniłbyś go, jeśli był w wencie.
Nie jest.
Ej, ale,
ale A B nie rozumiesz, on poszedł do tego wenta przy prawym reaktorze i on prowadzi tylko
raczej...
no Ale wiesz, że on by mógł siedzieć w tym wencie do usranej śmierci.
do wenta na lewym reaktorze.
Macie jakieś tropy czy skipujemy?
No, w teorii tak.
Yy, nie no, mi się wydaje, że Mangetsu nadal może być, jest mega podejrzany.
Daję na Mangiego, co rundę.
Im więcej to powtarzasz, tym mniej w to wierzę, nie?
No.
No trochę tak, trochę coś w tym jest. Legion też raczej czysty. Dobra, walnę tego e, Mangiego. Mangetsu. Aj, co da Mangi? Myślałem, że kurde pójdzie do tego specimena.
Dobra, mamy go. Git? Okej. Ktoś jeszcze nie żyje? Nie, tylko Mangetsu. O, myśl... Co jest, kurde, double kill poleciał. Jeden po drugim, Warlock. Strasznie szybko. Gdzie, po... Gdzie był Graf? Gdzie był Graf? Dziwne. Ogólnie no mamy prawdopodobnie Warlocka, bo dwa kile padły jeden po drugim. To jest, poszło jakieś dwa...
Dobra.
O!
O!
<laughs> To by się wyjaśniło.
Dobra.
Przypał.
Legion, coś chcesz powiedzieć?
No i przypał.
Przypał.
No dobra, wychodzi, jeśli Nagetsu nie żyje, to może jednak nie był, wychodzi na to.
A, o.
Eee, ale Legion?
Kuźwa, dzięki!
Nie no, na pewno był, na pewno był.
Nie no. Wy...
Ktoś musiał być.
Nie no, chyba nie był Nagetsu jak coś jednak. Tak mi się wydaje, bo coś podejrzany.
Dobra, wyrzućmy Legiona, kończymy grę.
Dobra, to co, no podejrzenie na obliczalnego było, tak?
No było jakieś, ale wiesz co, teraz jest bardziej podejrzany na Legiona chyba jednak.
<laughs>
Nie, daj spokój, no.
Mam takie większe podejrzenia.
Nie wyrzucaj mnie znowu.
No.
Kill kamery. No to Legion.
Nie no, ale ja cię tylko wyrzucam, jak jesteś impostorem, byczku, no.
Nieprawda, wyrzuc... Częściej mnie wyrzucasz, jak jestem niewinny, to teraz możesz mnie nie wyrzucić dla odmiany, no.
Czy ja wiem, kiedy cię wyrzuciłem, jak byłeś niewinny?
Ej, ale...
No jakby dzisiaj, jak byłem Sirem,
Tylko jesteś Warlockiem, Legion?
No.
nie, nie jestem.
Czyli double kill tam poleciał, jeśli on nie jest Warlockiem. Czyli ktoś jeszcze jest impostorem.
No, to były...
Ej, no to może jednak obliczalny w sumie, który cały czas stoi na ciałach i zgrywa, zgrywa cwaniaka.
To było ja, za... ja zabiłem na kamerach, a ktoś inny zabił gdzie indziej, no.
Chociaż kurde, obliczalny mi tak śmierdzi jesterem.
No dobra, to Anterias w takim razie jest drugim mordercą.
No.
Czemu ja?
No bo się nie...
Tak, tak, no.
Siedzisz cicho i nie mam... I skończyły mi się
Anterias, jesteś impostorem
Siedzę cicho, bo
podejrzani.
zabijającym?
Właśnie on.
nie mam co powiedzieć tak naprawdę.
Skoń...
No minąłem się...
Skończyli mi się podejrzani. Obliczalny mówi, gdzie są kille. Patmaz jest czysty, bladii jest czysty. Oj chuj.
Oho, i rozstrzelił, rozstrzelał Patmaza?
Oho.
Ciekawe, kim był Patmaz w takim razie.
Dobra.
Serio, tacy jesteście? Ja pierdolę.
No ale jakoś nie obroniłeś się nawet, nie powiedziałeś na
<laughs> Tacy jesteście.
Ja tylko powiem,
przykład, że masz inną rolę czy coś.
No nie broniłem się, ale się przyznałem uczciwie.
to nie jestem ja i dajcie mi chwilę.
To się ceni.
Dobra, Anterias.
Nie. Nie koledzy.
Kurde bela, niedobrze. Zga- zgasił te światło. Kurde belka, niefortunna sytuacja. Dobra, lećmy szybciutko naprawić te światła. Może Anterias też pójdzie naprawić te światła, byłoby ideolo w sumie. Mm, nie poszedł. Mm. Kurde, chujowo. Ajajaj. Dobra, wyjebmy Anteriasa. A, jeszcze zabił Bladiego.
Ale czemu ja? Czy wytłumacz mi, czemu ja?
No bo <laughs> jesteś drugim impostorem, obliczalny nie jest, on jest raczej gitem, wydaje mi się.
Ale na czym, na podstawie czego to stwierdzasz? Bo ja dosłownie nie...
Po tym, że wie, gdzie są kile, no nie, <laughs> no.
Ale jak wiem, gdzie są kille?
On wie, gdzie są kile.
No okej, ale też może po prostu robić self-reporty i nic nie mówi, więc to też jest taka inna.
No i dlatego zgłosił teraz przycisk po to, żeby zamiast zabijać, tak?
No nie wiem, no może chce specjalnie wydłużyć.
Nie no, ej, wykorzystasz szansy na solówę.
Nie mogę, nie, nie będę miał solówy.
Gra się skończy.
Nie, no to- To ja zabiłem oczywiście.
A, aha, dobra, to sorry.
Nie, Anterias, na mnie zagłosuj.
No i
Nie, <laughs> nie.
Dobra.
Dawaj, Anterias. To ja zabiłem.
Czyli Jester. Daję na siebie w takim wypadku.
No to daj na siebie.
Ej, Eybi, a czemu było widać, że jestem impostorem w poprzedniej?
E, No, Oracle.
Z zabiłeś Orakla.
Orakel.
Zabiłeś, zabiłeś Orakla, który miał na ciebie
No.
No.
użytego tego, konfesu.
Miałem na ciebie haka.
Ale gówno.
A to tak działa? Ja, ja to zrobiłem, a nawet nie wiedziałem.
Pokusiłeś się za bardzo.
A, ty zrobiłeś.
No, a ja nie byłem Pod, nie byłem
Blisko było.
Było nie
pod żadnym reaktorem, obliczalny znowu troll.
Ale trzy kile zrobiłeś na Getsu, no to w sumie miałeś sporo killi.
Zrobiłem kile, ale, ale one były takie czyściutkie i co z tego, że były czyściutkie, jak poszło na mnie z dupy...
Ej, nie, nie wiem,
Getsu, no jak ja jestem impostorem, to Patmaz mówi, że wywalcie mnie i też mnie wywalają
ja, ja próbowałem Grafcie zaprowadzić, ale wentem spierdolił. Był
Kto próbował Nexe odwalić w pierwszej rundzie w ogóle już też?
tak po prostu. No. Albo, że się nie odzywam, to też mnie wywalacie.
Aha,
Mnie też wywalacie, jak nic nie robię.
No wiesz, i miałem taką
Jako
takie
fajną rundę, ale nie mogę sobie pograć, bo od pierwszej rundy ktoś powie to na Getsu i mam trzy głosy.
te.
No ale bo to byłeś ty, na moi, ja, ja, ja na
Ale ja mam-
No wiem, że się zmieniłeś, zmieniłeś, ale, ale to zawsze i tak wystarczy.
kurwa, tego zabiłem.
Ale ten, ale...
Ja, ja
Więc jak ktoś chce free wina, to jak ktoś jest morflingiem albo glitchem free wina chcecie, to zmieniajcie się zawsze we mnie, to zawsze mnie
Ale jak jestem impostorem na Getsu-
No dobra.
Ej, ale generalnie... Ale generalnie jak ja jestem impostorem, to też A B powie, że się nie odzywam, czyli jakieś gówno inne i też wszyscy na mnie zawsze głosowują, więc...
No, No niekoniecznie, no często, często jak się nie odzywasz, nie jesteś impostorem, tylko bardziej jesteś fortelerem i słuchasz po prostu, e, kto ma, kto może mieć jaką rolę.
No. no, Tota, totalnie nie, co nie.
Totalnie nie.
No, ale no powiem, powiem szczerze, że przykrość mi sprawiliście, nie?
Totalnie nie.
Ja się uczciwie przyznałem.
No przyznałeś się, no ale co zrobisz?
Ja myślałem, bladii, że to chociaż jesteś jakimś seerem albo coś, że tak po prostu
Dobra.
Byłem snitchem, ale nie zdążyłem, nie zdążyłem wrócić.
Wystarczy- Nawet Jestera słuchać wystarczy.
Dobra, startujemy.
Ale nie był jesterem, był mystikiem.
On mystikiem był.
Miałem strzałkę do killa, a ty biegniesz od strony killa.
No ale to był morf, to był glitch, ale
co miałem powiedzieć? Ale, no,
Ja ci mówiłem, że byłem po dwa.
Stam, stamtąd.
No wyszło jak wyszło, zajebałem Mangetsu.
No.
Juggernaut, dobra, to może być dobra runda. Jeśli oczywiście się uda. Bo to wszystko od tego zależy. To może być dobra runda, ale może być też tragiczna. <laughs> To się okaże. W porządku, róbmy tutaj taska. O! Bardzo szybko poszedł kill tutaj. Bardzo szybki kill. To musiała być bomba albo super, wydaje mi się.
Mo mogę proszę ugotować? Mogę proszę ugotować?
Tak, Tak. Już sobie wyobrażam, jak
Z kim mnie tepło?
Ze mną, do, do elektryka mnie tepło.
Y, Patmaz, ty byłeś nad głazem w tym miejscu, gdzie minerzy stawiają głazy, więc dziesięć procent Patmaz miner, ale to było śmieszne bardziej niż...
Ale ze mną był obliczalny i ze mną był też nexe tam zbiegał.
Ja No, no, no.
Ale co, Graf, mówisz, że jesteś inżynierem albo jesterem?
Nie, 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 mówię, że zostałem tepnięty idealnie nad głaz, tam gdzie wenta nie widać.
Ogólnie- bladii wyjebał się albo na bombie.
Nie, czekaj, nie, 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 nie nad głaz, czekaj, ja byłem zaraz koło ofisa. Gdzie-
Pytanie do i Patmaza, pat, do obliczalnego i Patmaza pytanie, mianowicie czemu wy się zwróciliście z tego ofisa?
Nad głaz mnie tepło.
Biegliście ze mną, ja sobie biegłem zadania, a wy
Ja się przestraszyłem ciebie.
O, aż tak strasznie jestem.
Mocne, <laughs> mocny argument.
Ja jestem stary zwykłą owieczką.
Dobra, dobra.
Ja, ja uznałem, że zaraz mnie nazwiesz swoim fanem, że biegam za tobą, więc też odpowiedź poszedłem.
Pamiętajcie- E,
Nieprawda, fanem nazywam tylko prawdziwych fanów.
Ogólnie widzia, widzieli, widzieliście, jak to ciało upada, czy...
Aha!
Poprzedniej rundzie ty byłeś.
Ja widziałam, jak upada.
Dobra, chuj tam z tym killem.
Ciekawostka a propos fanów, jest Luna w lobby, która ma ponad tysiąc wiadomości u mnie na czacie napisanych.
Szukałam killera, ale nigdy nie mogłam znaleźć.
Ja pierdolę.
Tak?
Jest taka
O kurde,
Ja bym powiedział tylko w sumie, że z tego co wiem, to O G Kupson jest czysty, bo był ze mną na lunetce.
szansa.
Ej, ale musi być niesamowicie duża klawiatura, żeby cały księżyc mógł napisać wiadomość na czacie.
Bez kitu.
Mocne. I to tysiąc wiadomości, pojebane.
Albo księżyc ma bardzo małe łapki, też jest taka opcja.
Nie no, gdzieś mam na pewno więcej, słuchaj.
Ale nie da się sprawdzić. Chyba, nie?
Wierzący to byłby księżyc.
U mnie masz więcej.
Nie no, Luna u każdego ma po parę tysięcy pewnie.
W długach czy jak?
<laughs> Też.
W krótkach.
Nie, to u mnie akurat nie, wyjątkowo. Ona nie, tym razem.
Nie tym razem. A Mangetsu robi. Ja nie wiem, co on robi. Dziwne strasznie. Dziwne miejsce sobie wybrał do awczenia. <laughs> Dobra, muszę zacząć zabijać, bo to jest dramat. Kurwa mać. Dobra, to nie był bait.
Niepotrzebnie.
Ale potrzebnie.
Niepotrzebnie.
Wiesz, kto zabił?
Kto zabił?
A. <laughs> No cóż. Co tam, Nexe, powiesz?
No chyba wpadłem, nie?
Dobra, powiem tak.
Wpadłeś jak śliweczka w kompocik.
No.
To jest, to jest, no nie, nie jest jesterem, bo byłby to za dobry paw, ale ogólnie to wytłumaczę całą historię.
Jak śliweczka w kompocik wpadłem.
Byłem amnezjakiem, miałem strzałkę do ciała i pobiegłem tak obok komsów po prostu, tam gdzie jest ten went, bo tam miałem najszybciej do ciała i stamtąd wybiegał z tego wenta po prostu Nexe, a ciało tam, tam w- przy liście.
Mhm. No to chyba ja byłem jednak. No, masz
Dobra, to by się zgadzało, bo...
No, ja ogólnie y, zgodzę się z Mangetsu, myślę, że Mangetsu mówi prawdę.
Tak.
Mówi
Tak, ja też, bo ja-
To w takim razie Graf zginął gdzieś w labie.
Znaczy nie, Mangetsu, strasznie kłamiesz, to nie ja, to nie ja.
O, o, widziałem, jak Mangetsu
No ja bym chciał powiedzieć, ja bym chciał powiedzieć, że
Straszne, straszne.
Stoi, ale-
to, to ciało miało może z dwie trzy sekundy.
Nie no, to chyba musicie mnie zwołtować, nie?
Próbowałem, próbowałem gonić osobę, która go za-
Nie no, Nexe nie przejdzie to g- gadanie jesterowe.
No oczywiście, że nie przejdzie, bo właśnie wołtujecie i...
No, proste.
Bo masz rundę życia, Nexe.
wywalacie impostora, prawda?
Nie, no, to tam byś nie wentował.
No, runda życia, runda życia.
Walcie impostora,
On raczej jest medium, ale wolę nie strzelać jeszcze.
Czyli Nexe.
Tak, vote Nexe impostor, no.
Graf generalnie, tak jak mówiłam, musiał zginąć gdzieś w labie, bo minęłam się z nim, jak wychodził ze specimena w tamtą stronę.
No i proste. Okej, okej. Dobra, idę dokończyć paliwo. Okej. Naprawmy sobie ten sabotaż i lecimy dokończyć paliwko. O, idealnie siadło. <laughs> Kurde bela. Dobra, bierzemy, nabieramy sobie. Teraz lewe paliwko. Tu, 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 tu. Dobra, i teraz zabijamy. Eee, może być. Dobra, dziesięć sekund.
Kurde. Aj, za wcześnie, za wcześnie.
Jak za wcześnie?
No za wcześnie, no.
Nie, za wcześnie, za wcześnie.
Szybko
Przecież ty wybiegałeś stamtąd, jak on padł.
No, no i zastanów się, co mogłem robić.
No uciekałeś!
No.
Nie, nie uciekałem, co innego robiłem.
no,
Hmm.
Ja też próbuję gonić nieraz i reportują.
No.
Jakie uciekałem.
To, ten kill ma, no nie wiem, z siedem sekund, osiem.
no, Może nawet mniej, może mieć mniej nawet A B.
Jest duża szansa, że to zabił jakiś super, bo przy tym killu nie było nikogo.
on, On padł przed Time Lordem, ale w takim czasie, że nie, nie wskrzesiło go, nie?
tak, Time Lordem.
A gdzie był ten kill? Gdzie był ten kill?
Właśnie, gdzie to
na kamerach, admin, coś w tym deseń był chyba.
E, on był przy kamerach, no.
Przy kamerach, Sorry, mi się
na kamerach, kamerach. Czy admin?
tak że, Że Graf Patmaza, ale to tak trochę z...
ten z O dwa pomyliło, sorry. Kamery O dwa
Jeżeli
Nie, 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 Patmaz nie zabił. Patmaz jest na pewno czysty do tego killa.
Uważam, że...
Blaki też jest czysty z tego killa.
A B Katon raczej też są czyści dla mnie, w sensie z poprzednich rund.
No, więc ogólnie...
to co, Patmaz zostaje?
E...
Przecież przed chwilą mnie wyklirował, mamy trzech impostorów swoją drogą dalej.
tak?
Killer wydaje mi się, że teraz jest w okolicach gdzieś admina, e, bardziej w stronę specimena.
Nie wiem, ja skipnę.
Mm, ciężko.
To co, Mangetsu?
Ciężko, bo szybko reporty lecą.
co
Nie, nie, skip.
Zauważy.
Dobra, jest okej, jest okej, mamy to. Udało się. Nikt nawet nie pomyślał, że to mogę być ja poza Patmazem. Dobra, piętnaście sekund cooldownu. Teraz jeszcze trzy kile muszę zrobić i mam zero cooldownu. To jest do zrobienia. Dobra, róbmy tutaj szybciutko. Mhm. Okej. Trzeba kogoś walnąć w takim miejscu, w którym raczej nikt nie przyjdzie. Gdzieś okolice O dwa, gdzieś przy boilerze, jakby tu ktoś, ktoś się trafił. Kurde, nikogo tutaj nie ma. Mm, nikogo tutaj nie ma. Najgorzej. Laki. Może być. Kurde, nie zdążyłem. Ajajaj.
Trochę mi się nie podoba to, co właśnie widziałam, tak szczerze.
To też jest świeży kill.
To jest, świeży, to jest świeży kill.
Gdzie jest ten? To jest bardzo świeży.
Killer najprawdopodobniej jest w specimenie i jeżeli nie mamy Morphlinga, to najpewniej to Anterias.
okay.
Ja się przed chwilą mijałem tylko z Kupsonem pod storage'em.
Ja teraz biegłem, biegłem z tobą, Blaki przecież.
no,
Ze mną?
Byłem za tobą.
Dobra, to jeszcze jedna osoba była z prawej strony office'a.
znaczy, My, my się minęliśmy.
No tak, ale ja pobiegłem za tobą.
Story, my, my się przy weaponsach minęliśmy A B.
Ja sprawdziłem Vitalsy, wtedy jeszcze żył.
A, a ja pobiegłem do góry i ja się na górze minąłem z Kupsonem.
e...
tak,
Teraz od, odklikiwałeś, odklikiwałeś tą e, antenkę.
A teraz w labie odklik- teraz ale w, Tak, ale w, jak, jakby w drodze do laba no minąłem się z Kupsonem tylko, nie?
Tak, tak, no jestem za tobą teraz. Okej, okej, no dobra, kumam.
no, Więc jakby jeżeli to jest faktycznie świeży frag, no to Kupson tego nie mógł raczej
no Kupson nie zrobił, Blaki nie zrobił, ja tego nie zrobiłem. Wydaje mi się, że Anterias. Rzeczywiście Luna może być rację.
no.
To nie byłem ja, tyle mogę powiedzieć.
Anterias generalnie wbiegał do laba i zniknął mi potem.
I nie...
No Anterias tak miał taką drogę, no, że biegał do laba gdzieś.
Powiedział, że to nie on, to ja mu wierzę.
To prawda,
No powiedział, że to nie on.
Gdzie był ten kill? Gdzie był ten kill w takim razie?
Właśnie, gdzie to w ogóle było, bo to też...
Przed wejściem do specimena dokładnie, do, do górnej dekontaminacji.
To mógł to być Anterias.
No i
A, do górnej
No ja nic
on wbiegł do górnej
dekontaminacji.
takiego nie widziałem.
dekontaminacji właśnie tam.
Bo ty, ku- ty Kupson też widziałeś, jak on biegał do laba wcześniej.
Dobra, dobra, lecimy, lecimy.
No to powodzenia teraz, tyle wam mogę powiedzieć.
Yy,
Uh.
Dzięki, dzięki.
nie wiem, czy widziałem, nie pamiętam.
Luzik?
O! O, Orakel uratował.
Okej.
O!
Niedobrze. Kurde belka. Niedobrze, niedobrze, że go uratował. Ej, nie wchodzi? Wchodzi. Kurwa, nie zdąży... Aj, ty kurwa! O, jak ja... O, nie mogę, w kur... A, <laughs> no ja pierdolę! No nie, no nie, no nie! Kurwa mać! No już chciałem go napierdolić tam! Mm. No nie! O mój Boże! Ach.
Nieźle. Anterias teraz uciekał z... ze specimena górnego.
Tak, Anterias zabił Eybiego gdzieś w tamtej okolicznej pewnie, natomiast zastanawia mnie, co zrobił w tym momencie Kupson.
No, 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 no.
Czemu zabiłeś Bladiego?
Oni są razem, oni są razem impostorami.
Ja pierdolę, nie, nie, nie.
No, nie jesteśmy akurat.
Kupson, powiemy prawdę czy nie?
No powiedzmy prawdę, no Luna zajebała kurwa dwóch na Warlocku, no i głosuję na nią, no.
Nie, bo po prostu się bałem, że ktoś wejdzie do tego specimena.
To jest po prostu multi-kill od Luny i to jest tak samo jak w poprzedniej rundzie próbowała na mnie.
Do tej górnej dekontaminacji, zbyt się zesrałem,
To jest ta sama sytuacja.
Nie, nie, nie.
kurwa mać.
Nie, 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 absolutnie nie macie
No jak uważacie?
Tak, tak, tak.
racji w tym momencie.
Abym wszystkich tam
Mamy rację.
To wcale nie tak, że ja zrobiłam jedyny głupi błąd, przez który stało się tak, jak się stało.
zajebał. Tak wszyscy, a <laughs> jestem zły na siebie.
Natomiast nie mogę zabijać.
Dobra, no tak czy...
Już nie, ponieważ wygłosowujemy cię. Żegnam.
Nie no, tak czy siak mamy remis, no.
Gdyby nie, gdyby nie Oracle, to by, to byśmy wyrzucili Anteriasa i by nie było takiego problemu.
Nie, nie zrobimy nic z tym.
No to właśnie.
Nie!
No głosuj Luna na siebie, już nie ma co.
Co, no na Anteriosa, na Anteriasa jak coś.
No Anteriasa.
To i tak nic nie zmienia.
Luna uratowała impostora.
Kupson, robisz taski?
Tak, idę właśnie.
Ajajaj. Ale Patmaz może to wygrać jeszcze. Chociaż on chyba nikogo jeszcze nie zabił. Kurde bela. Ale jestem zły, ale jestem zły. On też był amnezjakiem, więc on by podszedł do tego killa. W sensie zabrałby impostora i mnie oskarżył, zgłosił tam to ciało. Tak bym, pe tak bym pewnie miał problem. No chyba, że w dziesięć sekund bym zdążył. O wow. <laughs> Jeden versus jeden i on ma mniejszy
No.
No co tam?
cooldown.
O.
one v one, one v one!
Mm.
Co tam, mordeczko?
No co, no dawaj, ski skipa i walimy się.
<laughs> Normalnie?
No normalnie, no co?
Jak na dzikim zachodzie?
No tak. A potem dogrywka w Lidze Legend jeden na jeden.
Nie no, bez sensu.
<laughs>
Po co tyle? Dobra, no dobra, opowiedz mi swój rundy, nie? Bo mnie to ciekawi bardzo.
Eee... <laughs> Dobra, ja się zeskanowałem się w labie, potem zrobiłem lodzika i pobiegłem na O dwa i znalazłem ciało na elektryku.
Timer lodzika się nie zgadza.
A ten, nie, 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 Anterias się o mnie zabił.
Timer lodzika się
Ja jestem weteranem i on się o mnie walnął po prostu, Anterias, jak coś.
No dobra, to ja zgaduję w takim razie weterana, nie?
No chyba
I kończy się gra. Dobra. Ty, co to znaczy? Co się teraz wydarzyło?
No co?
Nie wiem w sumie.
Szkoda. No dobra, Patmaz wygrywa. Ma mniejszy cooldown. Chociaż... A nie, on ten cooldown supera ma dłuższy. O, kurde, to tak przelagowuje. Ojejku. No. Brawo, brawo. Ja pierdolę, ale, ale jestem na siebie tak kurwa zły.
Tego się nie spodziewałam.
Ale ja wziąłem jako
No właśnie, wziął ode mnie, a ja stoję z, to, z tobą Anteria z tej górnej dekontaminacji, już chcę za, cię mordować i mnie tam zapierdalasz. Taki zły byłem, kurwa.
Ale
tak się wydarłem.
Tego taktycznie, no.
Anteriasa mogliśmy wy, wyrzucić,
No mogliśmy, ale Luna właśnie dała orakla, nie byłoby tej sytuacji.
Nie zrobiłem No bo, no bo Luna nie chciała go wyrzucać, wolała go bronić.
Podnoszę, podnoszę
Luna, Luna impostorami.
Mogliśmy Kupson Reporta dać.
Cześć, Madzia.